Przedpołudnie, jak widać, niestety, ale jest pochmurne, chłodne, nieco wietrzne, aczkolwiek warunki nie są tak niesprzyjające, że nie można byłoby poszukiwać. Znajduję się obecnie na jednej z hałd na Górnym Śląsku, na samym południu, i poszukuję pirytu. Nad ranem mieliśmy burzę, ulewny deszcz, jest mokro, ale jest lepiej dla mnie, ponieważ mamy odsłonięte niektóre minerały. Chcę zwrócić uwagę na wysoką mineralizację na węglu kamiennym. Chodzę już od dawna po takich hałdach, ale takiego wysypu to jeszcze nie widziałem. Jest go naprawdę bardzo dużo. Nie jest to jakiś też nadzwyczajny efekt na tym węglu, że mogłem sobie coś tam do tej godziny skubnąć, ale jest. Jest go bardzo dużo. Dodatkowo na wapieniu, e, przepraszam, na piaskowcu. <clears throat> Taki brązowy z linią kalcytową. Jest tych okazów też bardzo dużo. O, tutaj mamy roślinkę. Znalazłem trochę samorodków. Nie są jakieś nadzwyczajne, ale są. O, proszę spojrzeć. No gdzie się nie ruszę, gdzie nie spojrzę. Zmineralizowany pirytem węgiel. Zbyt obity fragment. No, kolejny. No mówię, nie są jakieś nadzwyczajne, ale są. Jest ich dość dużo. Łupek na piaskowcu. Tu jest znowu węgiel. To coś jest w łupku, ale to tego nawet nie będę bił, ponieważ nie ma sensu.
Znowu piaskowiec z węglem. O, słabo. Idę dalej, bo jest gdzie chodzić. Tych hałdek jest dość dużo. A póki nie pada, sobie będę śmigał i szukał. Pozdrawiam.